Jeff Nippard policzył, że sam Sulek wykonuje 96% swoich treningów do upadku mięśniowego. Ale czy ty też tak powinieneś? To zależy od celu, ale dla większości osób to nie najlepszy pomysł. Kiedy robisz serię do upadku, twoje ciało musi zrekrutować więcej włókien mięśniowych, niż gdybyś zostawił od 1 do 3 powtórzeń w zapasie. I to świetny bodziec dla mięśni. Im więcej włókien zrekrutujesz, tym większe napięcie, a tym samym lepszy impuls do wzrostu. Ale ma to swoją cenę. Trenowanie do upadku powoduje większe uszkodzenia mięśniowe, generuje szybsze zmęczenie i może wpływać na dalszą jakość całego treningu. Na początku może się wydawać, że to większy zysk, ale po pewnym czasie twoje ciało upomni się o spłatę tego długu. Pytanie brzmi, czy warto brać taką pożyczkę? Na szczęście naukowcy to sprawdzili. W badaniu porównano dwie grupy osób wykonujące identyczny trening. Z jedną różnicą. Pierwsza grupa wykonywała serię do upadku, a druga kończyła serię, mając od 1 do 3 powtórzeń w zapasie. Efekt? Obie grupy zbudowały tyle samo mięśni, ale grupa nietrenująca do upadku zbudowała więcej siły. Wniosek? Nie traktuj treningu do upadku mięśniowego jako strategii bazowej, a raczej jako narzędzie treningowe. Zostaw najcięższą serię do upadku na koniec ćwiczenia, korzystając tym samym z dodatkowego bodźca, ale nie poświęcając całego treningu. Bo finalnie może się okazać, że zrobisz lżejszy trening, niż byś mógł. A jeśli nie wiesz, jak określić, kiedy zakończyć serię, to przeczytaj opis.